Z tej broni strzelano do policjanta. To nie oznacza, że ktoś tutejszy z niej strzelał. Pozwoli pan, że my o tym zadecydujemy. Nie mogę panom pomóc. Dałem słowo. Osłania pan przestępcę. Powstrzymuje pan śledztwo. Ukrywa pan przestępstwo. Niech pan...
Dziesiątką. Thomas Radstrom w czołówce. Co ciekawe,
Jest diabelski duch.
Dół.
Nie może się złościć.
Najbardziej krwawych bitew morskich w dziejach. Niedziela 12 września.
The Kennedy family.
Tym razem kierowca auta nie ma szans na ucieczkę.
TBI from AW.